Jadę po naszego absolwenta terapii leczenia uzależnień. Następna osoba, która nie posłuchała. Przecież, kurwa mać. Wiedza niezastosowana jest wiedzą bezwartościową, bez sensu. To jest tak samo jak, kurde, gruba osoba wie, jak ćwiczyć i nie chodzi na siłownię i wszyscy myślą, że ona schudnie, bo ma wiedzę, jak schudnąć. <laughs> Tak samo jest z uzależnieniem. Dajemy wiedzę, dajemy wartości, dajemy narzędzia. Zróbcie tak krok po kroku to, co mówiłem. I to zadziała. Nie idźcie swoim torem, nie wymyślajcie koła na nowo, bo to nie działa. Jadę po niego. Na korekty do ośrodka jeszcze raz. Zobaczymy, co się stało. Ale trzymam kciuki. Najważniejsze wyciągać wnioski. Hej.